Siema, z tej strony Eleven, a to jest The Room. I pojawiamy się w dość dziwnej scenerii dzisiaj, nietypowej dość dla mnie, ponieważ nagrywam film z telefonu. Po raz pierwszy, nie licząc The Hide, bo to było coś totalnie innego. Pierwszy raz nagrywam film z telefonu, zawsze chciałem ponagrywać coś z telefonu, ale nigdy nie miałem do tego okazji, sprzętu. Teraz mam jedno i drugie! Więc na pierwszy ogień idzie The Room. To jest jedna z gier, którą ktoś zaproponował mi na grupie, kiedy zapytałem o jakieś ciekawe gry na iOS i tak dalej, czy byście chcieli coś zobaczyć. I grałem chwilę w poradnik tutaj dostępny i gra się prezentuje całkiem ciekawie. Gra jest też dostępna na komputer w wersji płatnej, na iPady i tak dalej. Ja wersję na telefon mam ją darmową, więc może być jakoś okrojona czy coś, ale do tego, co ja chcę zrobić, całkowicie mi wystarczy. Zobaczymy, co ta gra nam pokaże. Ok, więc na początku mamy tutorial. Mamy taki oto sejf i musimy go w jakiś sposób otworzyć. Więc po pierwsze mamy u góry kopertę, musimy przeczytać coś, co tutaj pisze. I wyciągnąć list.
Przybyłeś! Wiedziałem, że ciekawość z tobą wygra. Odpowiedzi, których szukasz, są wraz z czymś jeszcze tutaj, w tym pudełku. Wraz z czymś, o czym mówili, że nigdy nie mogło powstać. Istnieje taki tylko jeden i jest to klucz do niepojętej mocy. Ten sejf został stworzony, by strzec zawartości przed pomniejszymi umysłami. Ogromnie wierzę w to, że rozwiążesz jego zagadki. Zawsze byłeś mądry. Wraz z dołączonym kluczem wręczam ci na rozstanie prezent. Zawsze trzymaj ten okular ze sobą. Bez niego będziesz ślepy jak cała reszta.
Okej. Tłumaczenie tych kopert wam załatwię oczywiście. Teraz musimy tutaj to obkręcić. O tak, musimy przekręcić. I tutaj ten klucz włożyć i fajnie przekręcić. Patrz, jak to fajnie działa, że muszę to przekręcić właściwie. Świetnie to działa na telefon. Nie wiem, jak to jest na komputerze, ale telefon jest do tego stworzony, z tego co widzę. I mamy teraz to, o czym była mowa w liście. Coś tutaj jeszcze piszę. No weź. Aha, możemy to założyć, bo tak, to jest tutorial. Nic nie robi, może czegoś brakuje. Ciekawe, co mówi notatka. Feed me and I shall survive, give me drink and I shall die. Czyli nakarm mnie, a przeżyję, daj mi pić, a zginę. A riddle, the solution must be here somewhere, czyli gdzieś musi być tutaj odpowiedź na to. I odpowiedź na to Tu możemy przybliżać z różnych stron sobie właśnie ten sejf. Otwieramy tutaj takie zamki ukryte. I tutaj musimy... To jest dziurka na klucz jakaś i musimy znaleźć właśnie odpowiednik do tego. Tu jeszcze znalazłem coś takiego, że to trzeba odkręcić prawdopodobnie, ale muszę znaleźć coś, czym to złapię. I zauważyłem takie te stopki na dole i to zamierzam teraz sprawdzić. Tu skończyłem mój gameplay taki sam dla siebie, żeby sprawdzić, czym ta gra tak naprawdę jest. Więc sprawdzimy teraz, co tutaj mamy. Water, woda. Okej. To chyba nie jest odpowiedź, czyli coś innego. Sprawdźmy tutaj. I don't think that's the answer, to też nie jest odpowiedź. Tu jest jakiś znak zapytania, ale to są chyba podpowiedzi. Nie chcę podpowiedzi brać na razie, chcę to spróbować powiedzieć. Fire! Ogień. Drewno żywi się... Drewno... Feeds it. Aha, drewno karmi ogień, ale woda go gasi. Okej. I to jest nawiązanie do tej zagadki właśnie tam słownej. Daj mi jeść, a przeżyję. Drewno daje jeść, że tak powiem, ogniowi. Ogniu. Coś tam. Daj mi pić, a zginę. No jeżeli ogień się napije wody, no to na pewno zginie, bo woda ugasi ogień. Więc to są takie zagadki właśnie w tym. Ciekawe. Aha, nie. Co to mam teraz zrobić? A, nacisnąć, okej. Zastanawiam się, czy głośność jest... O, głośność była bardzo nisko. Ciekawe, jak mi się to nagrało. Będę musiał przygłośnić. Przepraszam was bardzo. Okej. Dziwny stary klucz. Jest w nim coś niezwykłego. Aha, dobra. O, faktycznie dziwny. O, ja mogę tym O, to jest uniwersalny klucz do różnych dziurek. Bez skojarzeń, chłopaki. Okej, to spróbujemy go tutaj wcisnąć. Powiedziałem bez skojarzeń! Trzeba go obrócić. Nie, to nie ten kształt. Czyli obracamy go tak. Cyk! <laughs> Świetna jest ta gra. Na komputerze to nie byłoby to samo. Z dotykiem to jest to. Mamy teraz coś, dziwne, metalowe coś. Końcówka wygląda, jakby mogło robić za wytrych czy coś takiego. Tu wiedziałem, że jest jeszcze jedno właśnie takie, więc chyba to trzeba będzie obrócić tak teraz. I tutaj ten klucz będzie pasował. O właśnie. O, wow, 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 wow. Skojarzyłem się z Gwiezdnymi Wrotami, bo Gwiezdne Wrota miały taką przesłonę czy coś takiego, jeżeli ktoś oglądał oczywiście. Nie film, serial. Serial.
Wyglądają, jakby się miały obracać, ale nie ma oznaczeń, które pokazałyby poprawną pozycję. Muszę szukać gdzie indziej. Okej, czyli... Dobra, okej. Dobra, ej, rozumiem. Sio. No. Tutaj coś jest? A może to muszę tym wytrychem całym? Wezmę go. O! W drugą stronę. Czy teraz znaleźliśmy... Tak, to jest soczewka. Wygląda dokładnie, jakby pasowała do tego części do oka. Okej. O! O, the shit is about to get nasty. Ale zajebiście. Ej, to jest super! Dobra, nie chcę tu już nie mam co patrzeć nawet. Więc czego ja szukam? To są te oznaczenia. O! Czy to są te oznaczenia tutaj, które muszę przyporządkować? O, rozumiem. Dobra. Więc jak ja bym to widział? Tak. Muszę przyporządkować to do tego środkowego. Więc zacznijmy od tego środkowego. Ojej. Zacznijmy od tego środkowego, bo to środkowe się nie porusza, właśnie zauważyłem. Czy ja to w ogóle dam radę przyporządkować? Aha, okej, już wiem jak. No, jestem głupi. To będzie tak, to będzie tak i ostatnie na końcu. A! Genialne! I otworzyliśmy? To jest pierwszy sejf? Powiem, że podobno jest ich więcej. Well, well. Spójrzmy na to bliższym okiem. Aha, czyli ukończyliśmy. Nie, nie chcę nigdzie tego udostępniać. Oceń pokój. Ha! Nie chcę oceniać pokoju, fuck off! Nieważne. Complete. I czy to jest cała gra? To jest cała gra. Okej, musiałbym ją ulepszyć, żeby dostać więcej pokoi, a niestety na razie sobie nie mogę na to pozwolić, żeby kupić tą grę. Może w dalszym czasie, jeżeli będziecie chcieli, to mogę dokończyć tą grę i zacząć drugą, bo jeszcze jest The Room 2. Ale to już zależy od was, więc dajcie znać, czy wam się podobał taki odcinek z gier na telefonie. Niestety telefonem z Androidem nie dysponuję, tylko iOS. Więc jeżeli mielibyście propozycję, to z Androida mi nie rzucać, tylko coś, co też jest na iOS między innymi. Bo mój telefon z Androidem, jeżeli paru z was na pewno wie, z jakich przyczyn on nie za dobrze działa. Ale to już nie będę w to wnikał. Więc jeżeli mielibyście jakieś propozycje, jeżeli byście chcieli, żebym to dokończył, to piszcie, ja chętnie przeczytam, poczytam, rozważę i pewnie nagram. Więc to by było na tyle, dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.